Słyszał pan te wezwania, także skandowane wezwania do budowy Centralnego Portu Komunikacyjnego podczas otwarcia kampanii Nawrockiego? Bo to trochę do pana były.
No tak, ale no to jest wprowadzanie ludzi w błąd. Przecież kilka faktów wystarczy przedstawić, żeby wiedzieć, że obecny rząd wreszcie zaczął budować i kolej dużych prędkości, i nowe lotnisko. Zaczął pozyskiwać pieniądze. Przecież to ja podpisałem, a nie moi poprzednicy, umowę dotyczącą wsparcia projektowania linii dużych prędkości od Sieradza do Poznania.
Ale jakieś widome znaki zapału do budowy CPK pan przed majem, czyli przed wyborami prezydenckimi światu pokaże, nie wiem, pierwszą łopatę wbije na budowie CPK, bo jakoś takie jest poczucie, że to wciąż jest wirtualna budowa, że to się gdzieś dzieje, ale właściwie no, nie widać, żeby tam pierwsza koparka wjeżdżała.
Ale to
Ja wiem, że to nie zawsze jest dobre, bo to często jest tak, że pierwsza koparka wjeżdża, potem zjeżdża i nic się nie dzieje. No ale pytanie, czy będzie jakaś taka pokazówka, mówiąc językiem polityki, czy nie?
<laughs> Wystarczy pojechać na teren, gdzie ma być budowane lotnisko i tam widać prace, które postępują. Są rozbierane budynki, nasadzenia, które są wartościowe. Mamy podpisaną umowę z jedną ze szkół z Sochaczewa. Te nasadzenia są przenoszone. Poza tym został ogłoszony najważniejszy przetarg dotyczący budowy kolei dużych prędkości, czyli tunel pod Łodzią. Komora startowa na Retkini jest gotowa. Do końca grudnia zostanie rozstrzygnięty ten przetarg. Ogłosiliśmy także przetarg na budowę sieci dróg dookoła lotniska. To nie jest tak, że ta budowa nie postępuje. Oczywiście natura ludzka jest bardzo prosta. Jeżeli widzimy koparkę, zalane fundamenty, powstające mury, wtedy ludzie widzą, że się buduje. Natomiast każdy, kto zna się na budowie, kto jest inżynierem albo nawet nim nie jest, natomiast wie, że przygotowanie do budowy trwa najdłużej, zdaję sobie z tego sprawę, że trzeba chwilę poczekać, żeby zobaczyć to, co się stanie. Ja jak mogę przedstawiam i prezentuję efekty prac CPK. Natomiast to, co chciałbym podkreślić, Ministerstwo Infrastruktury za projekt CPK odpowiada od lipca. Z panem redaktorem rozmawiamy od grudnia, listopada na ten temat i zawsze mówię to samo.
Tak jest.
Wybudujemy CPK, wybudujemy nowe lotnisko i kolej dużych prędkości.
Panie ministrze, to na koniec. Nie ma tygodnia, żebym nie przeczytał gdzieś o kolejnych ludziach z legitymacjami PSL, którzy trafiają do spółek i agencji rządowych. Najnowsze, znajoma ministra Klimczaka, brat wiceministra funduszy, syn wiceprzewodniczącego PSL w spółce Skarbu Państwa Natura Tour należącej do PKP. Pan uważa, że to są złe media, czy rzeczywiście apetyty działaczy Polskiego Stronnictwa Ludowego są niezaspokojalne?
Znaczy, to jest wprowadzanie ludzi w błąd, bo te osoby, o których pan mówi, nie mają legitymacji PSL. Jeżeli mają, to niektórzy z nich
No, ale są powiązane na przykład rodzinnie z działaczami Polskiego Stronnictwa Ludowego.
na pewno głównym kryterium jest wiedza, przygotowanie merytoryczne. Natomiast jeżeli ktoś, tam jedna osoba, jest jedna osoba, która jest synem posła PSL, tylko że nikt nie zwraca uwagi na to, że to jest człowiek związany z koleją, pracuje w kolejach wielkopolskich i tego typu osoby potrzebne są w radach nadzorczych innych spółek, tak żeby mieć fachową wiedzę i żeby ta spółka mogła bardzo dobrze funkcjonować.
No ale to kolejna osoba, Agencja Mienia Wojskowego, prezes związany z Kosiniakiem-Kamyszem, 8 na 10 szefów regionalnych związanych z PSL-em, totalizator sportowy, ludzie PSL, Rada Nadzorcza Warsu, Rada Nadzorcza Szybkiej Kolei Miejskiej w Trójmieście. Doradca prezydenta pokazuje panią dyrektor Transportowego Dozoru Technicznego, która ma zdjęcia z panem i mówi o panu mój przyjaciel, czy pisze o panu mój przyjaciel Dariusz Klimczak. No to jest wszystko przypadek?
Agencja Mienia Wojskowego. Szef tej agencji, absolwent ekonomii ze specjalizacją zarządzanie nieruchomościami. To, że zna Kosiniaka-Kamysza i kiedyś z nim współpracował, to nie znaczy, że nie może tam funkcjonować.
Ale to, że 8 na 10 szefów regionalnych oddziałów Agencji Mienia Wojskowego z PSL-u to też przypadek?
Ci ludzie będą rozliczani za wyniki pracy. Nie można dyskryminować kogoś, kto jest związany z tą czy inną partią, bo dzisiaj, gdyby tu siedział polityk Lewicy, czy Platformy Obywatelskiej, czy jakiejkolwiek innej partii, mógłby pan zarzucić mu to samo, bo tego typu ludzie także są identyfikowani z innymi partiami.
Czy mówi pan, wszyscy grzeszyli? My grzeszymy, Lewica grzeszy, Platforma grzeszy, Polska 2050, PiS grzeszył.
Nie grzeszymy. Panie redaktorze, nie grzeszymy, stawiamy na ludzi kompetentnych, wykwalifikowanych, ale to, że są identyfikowani z którąś z partii politycznych, to nie znaczy, że można stawiać im zarzuty.
Taka jest natura polityków. Dariusz Klimczak w rozmowie Piaseckiego. Bardzo dziękuję, panie ministrze, dziękuję państwu.
Dziękuję.
Miłego dnia, życzę do zobaczenia jutro o 7:30.